Dzieci chyba, co?
No,
O kurwa. Ula la la la! Ula la la la! I'm back! Jest znak. Leży. Leży za 6.
Ja pikuję.
A w pizdę tą grę mam!
Halo, halo panie Włodku, właśnie ten film na drugi kanał. Jeśli chcesz go sprawdzić, to link w opisie. A jak nie, to nie. Jelo, zachęcam cię do dalszego oglądania. Pozdro i z fartem.
Case Drop EU. Sprawdź nowy event miłosny. Odbieraj dzienny bonus. Otwieraj skrzynki w najlepszych cenach. Zgarniaj super skiny i je ulepszaj. Pula nagród to ponad 30 tysięcy złotych. Kliknij link w opisie i zgarniaj nagrody na Case Drop EU.
Pomagam ci w szybach.
Szyby.
Nie pomagaj.
Kurwa, krata! Ile ich tu jest?
Bo to są te skillowe miksy.
Gale.
Ale to
Kurwa mać, do chuja, last długa. O kurwa. <laughs> Co za świr. Czemu on tak pojechał, kurwa? No chłop na mało się wjebał, na drabinę i do niego. O kurwa.
O panie. O ja pierdolę, jak mu dojebał.
Ty.
Co ty to mówisz?
No zobacz, co się dzieje, nic nie mogę zrobić.
Pokoik chociaż.
Mam.
No.
30 pingu
Dobra, dobra, jest, leży.
Okno jest.
Widzisz, tak.
Przechodzę do dżungli z tobą.
Biegnij tam.
Ja pierdolę.
Zabiję go?
Okno od kuchni.
<laughs> Nie trafiłeś w dziurę.
A ja myślę, że ja wiem, gdzie ja chodzę. Nie, co jest? To teraz nie.
Oj, tak blisko Sławek to by było sobie.
Bombę.
Lagi, kurwa! Gdzie ja jestem? Ej, chłop! Kurwa, uciekłem, ty, w piachu jest.
Po lewej, do lewej pójść po kałacha. Kałach na gali leży.
Dobrze poszedł, no.
Ej, ghostuję, to jest chuj! Pana, panie Wako, ma pan minutę na odebranie? Kurwa, on już znowu coś wygrał wcześniej, ty. No kurwa, dajcie innym wygrać. Chłop wygrał już skina. Ale gratulacje, gratulacje, panie Wako. Należy się panu. Który miesiąc subskrypcji? Tak, jest 5 miesięcy. Tak, należy się panu. Witam serdecznie. Cześć, Jakub. No chuj w pizdę tej grze zajebanej, kurwa.
Galo jechała.
Niedługo. No kurwa, to jest jakaś kanapka jak ruchanie sandwicha.
Jeden LK, LK,
Góra jeszcze.
Za pieskiem.
Aj, lubię na psa.
Za pieskiem.
Co?
Dwóch default. <laughs> Co ty pierdolisz,
Tomek na...
A kurwa, prąd mnie pokopał! O kurwa, wyszedł L?
Leży Elka.
Dobrze, Pewo, ty.
Super. Olaf. Olaf w rogu stoi.
Leży jeden.
Chodź ktoś do B.
Ja pierdolę, nie!
Olaf, prawo, prawo, Olaf stoi. Nice. Stigla jebany. Piątka.
Nice.
Tak jest, drużyno, tak jest, trzeba zwyciężać! Co sądzę o Mateuszu Knucie Pągowskim? No słuchaj, człowiek o niskim wzroście.
Ciekawe, czy tutaj w tej
Troszkę przygłupawy, ale chyba jest w porządku, mi się wydaje. Proszę nie robić szotów, bo zbanuję.
Patrz w górę?
Tak. Już nie.
Ja się zagubiłem!
Palę zabrałem. To nie ma smoka bramy, kurwa.
No nie ma.
To kurwa nikogo nie ma. A, plecy!
Grajmy,
Cześć, Oksoki. Kurwa! Ej, a!
Chyba ratuję.
No a, sam gram!
Chciałeś sam przecież grać.
No.
A, faktycznie. Tu słuchaj.
Znajdujesz drzwi, zasmokujesz przybo i będziecie wchodzić drzwiami na górę, dobra?
Peckę tylko. Pewor ma AWP ogólnie.
30 sekund.
No, oni nic nie zrobili, oni stoją w kwadracie na całą rundę.
Chyba saving będzie.
<laughs> Chyba saving będzie.
Czekaj, palę domek.
Janusz jak powiedział, ty.
Go, wysadzaj, no.
Ale żonglerka, ale żonglerka.
Lewą stronę BS-a.
Pewor pierwszy za
Brawo.
<laughs> Czemu AWP pierwsza?
BS jest lewo gdzieś.
8 sekund!
<laughs> Paka w kracie! Ej, zdążyłby chyba. Co on robi, kurwa?
W ogóle do wenty spada paka. Po czasie, elo.
Jezu, jak to wygląda?
Da się to wygrać?
Da się to wygrać? Kurwa, graj, człowieku.
Celowany.
<laughs> Wcelowany. A co on się spodziewał?
Nauczkę, zawsze nikt na lobby ktoś siedzi i patrzy to skróty.
No,
Nie, nie skracajmy, tylko sobie rotujmy.
A jaki załamany ty! On teraz będzie rozmyślać, czy mógł wygrać tego klacza.
No, ja mu dałem, ale...
Oj! A!
Patrz, patrz, patrz!
Ja pierdolę!
Ja pierdolę, ale jajca! Nie, ja tej miny nie widział! Matko bosko!
Robię to no bo to lubię. Portem mi płaci na tubie. Sprzedałem się przy kolejnej stówie. Klikajcie w refa, ja wam to mówię. W moim fanklubie z ciebie wyskubię. Mam tyle hajsu, że czasem go gubię. Pełne konto, swój portfel.